Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Ryszard Częstochowski. Zburzone dzieciństwo. Zburzyli stary dom. W nim spędziłem wiele lat. U kolegów na zabawach, grach, smutkach, radościach, emocjach dzieciństwa. Rafał dawno zmarł. Rysiu mieszkał u siostry. Życie mu niezbyt wyszło. Ajsowie, Markiewicze z nauczycielskich rodzin, Haszewscy, Cichosze. Od pana Cichosza kupowałem znaczki. Złapałem bakcyla filatelistyki, potem porzuconego dla piłki, autostopu, muzyki. Black Sabbath, Led Zeppelin, yes! Całkiem jeszcze dobry dom. Zniknął z ulicy Toruńskiej. Teraz tamtędy pojedzie tramwaj. Pesy pechowej dla mnie. Rozjechali moją młodość. Nie ma już domu, w którym byłem dzieckiem. Jak wspomnienia zgasną, też mnie zburzą i rozrzucą na wiatr. Czytał Bogdan Dmowski.